Serio, nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy. Szczerze wiedziałem, że Stratos będzie zdrajcą.
Wróg na horyzoncie! Twój budynek został zaatakowany.
Ale nie sądziłem, że tak szybko.
Naprzód! Flam, Saxo, Bovis, Sanctu, Tenketsu, Ilorum, Nictu, Diem,
Wezmę trolla. Dobra, zróbcie to szybko. A my idziemy zabić Abraxus i będziemy mieli ją z głowy.
Karn, Crixa, Natra,
Twój budynek został zaatakowany.
Danorum, Klatu, Diem, Culpa, Bovis, Nostro, Mastodon,
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Natura, Saxo,
Dalej trollu. Kurde, uwolni się. Znaczy się uwolni się.
Twój budynek został zaatakowany.
Przerwy profanowanie.
Vas, Dot,
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany.
Klatu, Wodan, Bovis, Eo, Domine,
Bierz go, torbiarzu.
Wróg na horyzoncie! Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Culpa, Danorum,
Nie załatwcie ją. Ale nie trafiła.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ale szczęście.
Elil, Ferox, Mastodok,
Dobra, teraz trafiła. Jaki ona ma zasięg z tego pioruna.
Tenketsu, Animus, Culpa, Wodan, Nictu, Animus,
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Masakryczne. Chyba został.
Diem, Diem,
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza.
Myślałem, że ktoś został zabarznięty. Iron. Kurcze.
Natra, Wodan,
Twoi podwładni giną. Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni zostali zaatakowani. Zaklęcie niegotowe.
Wodan,
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza. Twój budynek został zaatakowany.
No dalej, zabijcie ją.
Doula,
Twój budynek został zaatakowany.
Gaza, Saxo, Nictu, Masto,
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój budynek został zaatakowany.
Nictu,
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza.
I zrobiłem je to, co chciałem.
Twój mag został zaatakowany.
Iorativ, Bet,
Twój budynek został zaatakowany. Twój mag został zaatakowany.
Wodan, Dotte,
Twoi podwładni giną. Twój budynek został zaatakowany.
Kurcze. No głupi Abraxus.
Wodan, Elil,
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Flam, Vas, Vas, Dotte,
Dobra, niech ten troll się z nią bawi. Gdzie są gnomy?
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Nie wiem. Nie mam pojęcia. Heron zaraz będzie mnie profanował.
Twój budynek legł w gruzach.
Gaza, Klatu. Do ataku!
Są te głupie gnomy.
Wróg na horyzoncie!
Ich teraz potrzebuję.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany. Twój budynek został zaatakowany.
Nostro. Natre.
Dobra, zatrzymam ją.
Twój budynek został zaatakowany.
Tylko mi dajcie taką możliwość.
Nieprawidłowy cel.
Ferox.
Dziękuję.
Ferox. Kenketsu.
No i teraz ją zabijcie. Trollu.
Do ataku!
Cel namierzony.
Chronić!
Natural.
Twój budynek został zaatakowany.
No chodźcie tutaj.
Pamiętaj, po co tu jesteśmy.
Naprzód! Naprzód! Carpe. Tar.
Twój budynek został zaatakowany.
Woda.
Szybko.
Wszelki opór jest bezcelowy. Krixa. Dano.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Gaza. Woda.
O dziwo, jestem zdziwiony, że mnie nie profanował.
Nostro. Nostro.
Twój mag został zaatakowany.
Bardzo zdziwiony z tego powodu.
Nieprawidłowy cel.
Ale to będzie jedna z dłuższych misji. To już jest pewne.
Niktu. Carpe. Sanctus. Pejorativ. Pejorativ.
Kurczę, nie miałeś być do ołtarza, ale no dobra.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Woda.
Sprofanował moje gnomy. O kurczę. Się sprofanował. Na ofierze.
Twój mag został zaatakowany.
Straciłem 4 dusze.
Nostro.
Nie fajnie.
Nieprawidłowy cel.
Ferox. Nostro.
No. 4 dusze kosztem 2.
Zaklęcie niegotowe.
Chroń się mnie!
Troll lubi.
Vermitrax.
Bardzo niefajnie.
Dotter. Domine. Crixa.
To głupie Abraxas, że nie dały się.
Elil. Wodan.
Te gnomy coś tutaj tam spieprzyły.
Gaza.
Stały w miejscu.
Bovis.
No, ale z drugiej strony to też moja wina, że nie dałem im wyraźnego rozkazu.
Berat.
Chociaż dałem, że mają atakować Abraxus.
Domine.
Zniszcz ten budynek.
Zniszczyć ten budynek.
Troll zabija.
Wodan. Carpe. Betu.
Dobra, przynajmniej mamy ją z głowy.
Niktu.
Można się zająć teraz Acheronem.
Crixa.
A i Astarotem. Jeszcze ten żyje.
Wróg na horyzoncie!
Dobra, to już ostatni monolit. Tam jest, nie, to Nekryl. Tam jest, też Nekryl. No, niszcz ten monolit.
Niktu.
Idź zabić ten Nekryla.
Ataku!
Troll zabija.
Nostro. Domine. Domine. Kenketsu. Animus.
Dam ci jeszcze przyspieszenie.
Nad.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Wróg na horyzoncie!
Jest Astaroth.
Dano.
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza.
No nie wierzę, co on tam znowu robi.
Nostro. Do ataku!
Twój budynek został zaatakowany.
Betur.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Kenketsu. Nostro.
Twoi podwładni giną.
Domine.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Na Astarotha chyba będą dobre krzykacze.
Rixa.
Twój budynek został zaatakowany. Zaklęcie niegotowe.
Nostro.
Twój budynek
Klat.
Ale trafiajcie, dobra?
legł w gruz.
Priorative. Nagia. Do ataku!
Bijcie go.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza. Twój budynek został zaatakowany.
Na razie nie będę ich profanował.
Twój budynek został zaatakowany.
Nie ma sensu.
Taza. Priorative. Mastrok. Bovis.
Twój budynek został zaatakowany.
Zabił mnie na Manahira.
Mastro.
Co za podlognida. Kurczę, domy tam giną. Ja tylko Astarotha bije.
Danorum. Priorative.
Ale chcę go zabić. Chodźcie szybko.
Vermithrax. Po śmierci Gangrela w Golgocie zapanował chaos. Znów poczułem duchową obecność bogini. Mogłem ją wreszcie ostrzec o zdradzie Stratosa. Ale Elysium wydawało się być stracone na wieki. My natomiast zostaliśmy sami, bez sojuszników, w samym środku krainy Boga wojny.
Okej, wygraliśmy. Czyli wystarczyło załatwić tylko Astarotha. No okej. W takim razie ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.